Dzień dobry. Nowe marzenia, czyli Księżyc w nowiu, dziesiątego marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, około godziny dziesiątej w Polsce, dziesiątej rano. Dlaczego nowe marzenia? Otóż nasz nów, czyli koniunkcja Księżyca ze Słońcem, ma miejsce w znaku Ryb, czyli największego marzyciela znaku zodiaku. Znaczy, że tutaj mówimy o początku, bo nów to jest zawsze początek jakiegoś nowego cyklu, nowych przedsięwzięć, e, związanych właśnie z marzeniami, ale też z miłosierdziem, współczuciem i taką duchową wspólnotą, jak właśnie ryby postrzegają świat. E, troszeczkę mniej e, kolorowo jest ze względu na to, że tutaj mamy opozycję e, Lilith do naszego nowiu. Lilith to jest taka zła kobieta, tak? Taka ciemna strona kobiecości, taka kusicielka. I ta tutaj opozycja może spowodować konflikty między właśnie tą marzycielskością, jakąś realizacją się na tym polu współczucia, zrozumienia, a źle pojmowaną seksualnością, zafałszowaniami w tym, w tym obszarze, w ogóle taką jakąś intry-, intryganctwem, no, takimi gorszymi stronami kojarzącymi się z archetypem kobiety. Niemniej jednak to jest w zasadzie jedyny taki negatywny aspekt całego tego układu, dlatego że oprócz te, tej opozycji mamy tutaj e, sekstyl Urana do naszego nowiu i on robi trygon do właśnie naszej Lilith, w związku z czym rozładowuje tą e, opozycję. Uran jest w byku, co już od wielu miesięcy trwa i już mówiłam, co to oznacza, więc nie będę się powtarzać. W każdym razie w tym, w tej konfiguracji on daje nam takie jakieś nagłe uwolnienie, miłą niespodziankę, unowocześnienie, modernizację, takie właśnie nowe spojrzenie, bardziej liberalne zdecydowanie na te kwestie e, spraw tego miłosierdzia, marzenia, współczucia, e, wspólnoty. I, i mimo tych tutaj e, negatywnych wpływów Lilith, e, coś dobrego w tym obszarze się e, powinno wydarzyć. E, władcą pełni jest, no, czyli władcą ryb jest Neptun, który jest u siebie w domu cały czas, też już od wielu nawet lat, od kilku ładnych. I w związku z czym jego pozycja jest tu bardzo istotna, a on tworzy koniunkcję z Merkurem. Wprawdzie Merkury jako planeta dużo szybsza od Neptuna już się oddala, ale to jest jeszcze wystarczająco niewielka odległość, aby uznać, że ta koniunkcja nadal działa. I to jest istotne, bo ona troszeczkę dodaje sensu tej, temu nowio-, nowiowi, wskazując na komunikację, na rozmowy, na przemyślenia związane właśnie z tymi marzeniami, współczuciem, empatią, wspólnotą duchową.
Czyli takie bardziej um, trochę konstruktywniejsze wykorzystanie tych jakości. I z drugiej strony też bardzo dobre dla artystów. To będzie taki czas dla twórczości bardzo udany. Jeżeli ktoś jest artystą, to może teraz podpisać jakiś kontrakt, nawiązać jakieś kontakty, jakoś się pokazać bardziej. Natomiast jeśli ktoś artystą nie jest, a ma, miałby do podpisania jakiś ważny kontrakt biznesowy, nie wiem, sprzedaży domu, czy kupna, czy nawet samochodu, to lepiej tego z kolei w tym okresie nowiu nie robić. Dobrze by się było wstrzymać, a tak od tego dziesiątego najlepiej jeszcze dla wszelki wypadek przez jakieś pięć dni, dlatego że można się pomylić. I to nawet nie dlatego, że ktoś będzie chciał was oszukać, tylko po prostu Merkury w tym zestawieniu jest taki bardziej rozmarzony, rozleniwiony, taki trochę nieobecny. No a tutaj przy takich poważnych czynnościach musimy się skupić, musimy mieć ostry, jasny, prężny umysł. No więc dlatego lepiej, jeżeli ktoś ma takie plany, no to akurat przez tych kilka dni sobie to darować. Jakich by tam nie, nie było skojarzeń w waszych kosmogramach urodzeniowych, to jest taki wpływ dość istotny, który w jakiś sposób na nas wszystkich oddziałuje. No oczywiście będą wyjątki, które już są tak trzeźwe i tak pragmatyczne, że tam żadnego kitu sobie drobnym druczkiem nie dadzą wcisnąć, ale niektórzy mogliby się zdziwić. Dlatego radziłabym takich czynności w tym czasie nie podejmować. Jeżeli chodzi o sam nów, to w zasadzie już wszystko. Nie ma tu za wiele do powiedzenia. Nie będzie się jakoś bardzo dużo działo w związku z tym, a myślę, że to akurat nie jest zła informacja, bo trochę odpoczynku nam się przyda, tym bardziej, że no chyba wiosna wita po troszku, więc to i tak będziemy tacy trochę mało skupieni, dość mocno rozkojarzeni i warto się trochę zrelaksować, odpocząć, zająć swoim duch, duchowym wnętrzem na te początki przeznaczyć ten, ten okres. W tym, teraz już w tym czasie zaczynam więcej takich filmów jak te o nowiu i pełni. Następny będzie o ingresie, czyli wejściu Merkurego w Barana i Merkury będzie niebawem też w retrogradacji. No to tam poopowiadam o tych datach, co kiedy, na co lepiej zwrócić uwagę, a na co nie. Też będzie przejście Wenus w ryby, Słońca w Barana i Marsa w ryby w marcu i te wszystkie filmy się odpowiednio będą pojawiały. Jeśli chodzi o Merkurego i Wenus, to całkiem szybko, bo to w okolicach właśnie tego nowiu się dzieje, a Słońce i Baran pod koniec miesiąca, ale to wszystko jakoś tam, jeżeli ustawicie sobie powiadomienia, no to będziecie wiedzieli, tak? Subskrypcja, powiadomienie, informacja, wybór, co chcę, to oglądam. Oczywiście zachęcam do wspierania kanału.
Do stawiania lajku pod filmem, komentarzu, komentarza <laughs> też, jeśli ktoś ma jakieś potrzeby dowiedzieć się czegoś więcej o astrologii w ogóle, to też może, można napisać, jeżeli będę w stanie, to jakiś taki film na życzenie też mogę zrobić. No i mówimy tylko o astrologii klasycznej, nie zajmuję się żadną inną dziedziną astrologii. No, jestem trochę konserwatystką jednak. Dziękuję bardzo, do widzenia.